Ten odtwarzacz C R sześćdziesiąt potrafi się zgubić na płycie. Wtedy wydaje głośny dźwięk, jakby czegoś szukał na tej płycie, jeździ tam i z powrotem i wyskakuje wtedy w ogóle z nagrania. O, widzicie? Włączyłem siódme nagranie. Szukał, szukał, szukał. Nagranie ósme. Widzicie? Wyskoczył. Chcę wejść na nagranie dziewiąte, nie daje rady. Wydaje taki dźwięk, jakby jeździł po tej płycie i czegoś szukał. Jeszcze raz go puśćmy. Wszedł na nagranie pierwsze. Na drugie wszedł. Na czwarte wszedł. Na szóste wszedł. Na siódme wszedł.
O, na ósmym się gubi, miesza i w ogóle wyskoczył z płyty. Tak działa ten C R sześćdziesiąt. A teraz ta sama płyta na Shanlingu E C Mini. E C Mini. Zobaczmy, jak się zachowuje przy przejściu na następne nagrania. On po prostu tu ma możliwość na ekranie. Zobaczmy. Przeszedł na drugą, trzecie, czwarte, piąte, siódme nagranie, ósme, dziewiąte. Także widać, że ten C R sześćdziesiąt, który nabyłem, po prostu się gubi. Tak? On się gubi, szuka, widać głośno tam chodzi po tej płycie i nie może znaleźć tego miejsca, gdzie ma wskoczyć. Natomiast E C Mini na tej samej płycie, na tej samej płycie, no, nowa płyta jest, Widać nowa płyta Rostropowicza, czyściutka, na wszystkich odtwarzaczach chodzi. Po prostu tylko na tym C R sześćdziesiąt on walczy z tą płytą. Chodzi, szuka, nie mogę, nie może znaleźć, wtedy się wyłączy. I to nie jest jedyna płyta, na której zaobserwowałem, że on tak sobie ciężko odczytuje.